Cześć, witam. Rocznica Księżyca. Tym tytułem nawiązuję do wydarzenia z dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, a więc sprzed pięćdziesięciu lat, kiedy to człowiek po raz pierwszy postawił nogę na Księżycu. Tym człowiekiem był amerykański dowódca wyprawy Apollo jedenaście Neil Armstrong i który wypowiedział wtedy te sławne słowa. To jest mały krok dla człowieka, ale wielki skok dla ludzkości. I właśnie przeczytałam biografię Neila Armstronga pod tytułem Pierwszy człowiek Jamesa Hansena, historyka, który pierwsza autoryzowana biografia Neila Armstronga, człowieka, którego jeden mały krok zmienił historię. Co mogę powiedzieć o tej książce? Jest bardzo ciekawa, bardzo interesująca, chociaż trochę laurkowa i sporo jest w niej o mm, sprawach technicznych, czyli planach lotów amerykańskich na Księżyc, ale mimo wszystko y, warto ją przeczytać, zwłaszcza że, że cały środek tej książki to jest opowieść o lądowaniu na Księżycu. Przytacza autor rozmowy między kosmonautami, przytacza rozmowy o tym, czego się boją, jakie było zagrożenie techniczne i inne, bo tak naprawdę ludzie nie wiedzieli jeszcze, co może ich spotkać. Czekały być może ich tam niespodzianki. Mogły być to niespodzianki bardzo nieprzyjemne. Ale, czyli ta część księżycowa jest naprawdę bardzo, bardzo interesująca. Ale w pierwszej części mamy, mamy życie rodzinne Armstronga przed tym, zanim wyruszył na Księżyc. I można, ta książka daje odpowiedzi na pytanie, dlaczego Armstrong został kosmonautą? Czy miał na to wpływ jego, czy miała na to wpływ śmierć jego ukochanej córki Karen, której zresztą bransoletkę zostawił na Księżycu? Czy też może inne tutaj aspekty brały górę? Mnie bardzo interesowało, czy te sławne słowa wymyślił on sam, czy też ktoś mu je napisał i sobie wbił do głowy. Na to pytanie też znajdziecie odpowiedź. A na końcu, co robił Armstrong po tym, kiedy wylądować im się udało po ośmiu dniach z, na Ziemi? Najpierw było to sławne wodowanie na Ziemi, a więc co robił po, jak mówię, wylądowaniu szczególnym na Ziemi. Jest tu, jest tu taki fragment, który teraz Wam zacytuję, ponieważ on dotyczy osobiście mnie. Jak mówię, ponieważ ja osobiście to przeżywałam. Oglądałam to lądowanie na Księżycu w, w W telewizji i tak, jak to jest, widzowie na całym świecie też poczuli ogromną ulgę. Albo siedzieli w osłupieniu, albo wiwatowali, śmiali się, a łzy spływały im po policzkach. Pokrzykiwali, wiwatowali, pohukiwali, bili brawo, wymieniali uściski dłoni, obejmowali się, wznosili toasty i stukali szklaneczkami. Pobożni zaczynali modlitwy. Telewizor, w którym to oglądałam, był mały i czarno-biały. Ledwo było co widać te białe postaci, ale cały nasz pokój wypełniony był rodziną i sąsiadami. Mężczyźni nerwowo palili papierosy i hmm, hmm, coś tam pociągali. Babcia, pamiętam, odmawiała różaniec, a my dzieci siedziałyśmy, siedzieliśmy przed telewizorem i przeżywaliśmy to bardzo. Wtedy takie myśli były, że teraz już będzie lepiej, teraz już nie będzie wojen, teraz już będzie, świat będzie zupełnie inny. Wiemy, że tak się nie stało, ale i tak to wydarzenie było szczególne i nigdy go nie zapomnę, że było mi dane um, być w tej właśnie chwili z kosmonautami. A więc książkę polecam, podobno jest film, nie oglądałam, więc napiszcie. No tak, ale o podróży na Księżyc ludzie y, marzyli od dawna. Herbert George Wells, on, pisarz science fiction, na początku dwudziestego wieku, chyba w dziewięćset pierwszym roku, napisał książkę pod tytułem Pierwsi ludzie na Księżycu. Mamy tutaj do czynienia z dwoma, z dwiema postaciami, autorem, takim literatem i wynalazcą. W, mieszkają we Włoszech i właśnie ten wynalazca wynalazł takie coś, co przeniosło ludzi na Księżyc. I właśnie na tym Księżycu oni spotkali, no właśnie, selenonautów, czyli kogoś, kto na Księżycu mieszka. Były to istoty rozumne, przypominające owady, a Księżyc składał się ze skał złotych, ze złota, a więc biznesik można było kręcić. Z biegiem okoliczności, o których wam tu nie będę mówiła, dramaturg wrócił na Ziemię, a naukowiec został na Księżycu. I tylko od czasu do czasu można było przełapać jakieś depesze, które na Ziemię przesyłał. Los jego był przesądzony i tragiczny. Czy książka mi się podobała? Nie. Uważam, że jest nudna i właściwie nie ma żadnego przesłania, które z niej można by było wyciągnąć. Tylko opis tych właśnie owado, tych selenonautów jest ciekawy. Ale za to w tym samym czasie powstała książka przeciekawa. Książka o Księżycu napisana przez Polaka, czyli Jerzy Żuławski Na Srebrnym Globie i Rękopis z Księżyca. Opowiadałam wam już o tej książce kiedyś, o całej. Jerzy Żuławski w, na początku dwudziestego wieku, dziewięćset jeden dziewięćset trzy, napisał właśnie tę książkę o wyprawie Polaków na Księżyc. Polecieli w dwóch rakietach. Jedna pierwsza była pięcioosobowa, druga dwuosobowa. W tej pierwszej rakiecie było pięciu, pięciu kosmonautów, czterech mężczyzn, jedna kobieta i pies, suka. Wylądowali na Księżycu i tam rozwinęła się ta nowa cywilizacja.
O tej wyprawie wszyscy na Ziemi zapomnieli, bo książka ma formę pamiętnika, pamiętnika przesłanego z Księżyca na Ziemię, e, przesłanego przez ostatniego z Ziemian, który przed śmiercią właśnie ten pamiętnik na Ziemię przesłał. I dzięki temu poznajemy właśnie, jak potoczyły się losy e, kosmonautów i ich następców, jakie stworzyli państwo, e, jakie obyczaje tam panowały. Mamy tutaj refleksje socjologiczne, fi-, e, filozoficzne i wszelkie. Książka super ciekawa, był film niezbyt udany, ale książkę warto, warto przeczytać. We wszystkich trzech książkach mowa jest jednak o y, książce powieści Juliusza Verne'a pod tytułem, pod tytułem, pod tytułem Z Ziemi na Księżyc. Z Ziemi na Księżyc. Z Ziemi na Księżyc. I Żuławski, i, i Wells, i Neil Armstrong na tę książkę się powołują. O niej mówią, wspominają ją. Mnie nie udało się na razie jej zdobyć, ale jeżeli wy czytaliście, to zna-, e, dajcie znać, czy warto ją przeczytać. E, gdzie wy byliście wtedy dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku? No to jest mniejszość moich widzów, ale, mm, e, ale no właśnie, opinie o książkach tego typu i o w ogóle wyprawach ludzi w przestrzeń kosmiczną. Dziękuję, do zobaczenia.